Cześć, tu Patka z kanału Patka Scrap. Przychodzę do Was z albumem folio. W sumie miało to być bardziej miejsce na wpisy i tam parę zdjęć klasowych. Jest to album dla dziewczyny, która kończy właśnie gimnazjum. Okładka prezentuje się tak. Napis zatrzymaj wspomnienia. Papierowe różyczki z AliExpress. Tu kwiatek.
Sąsiadka oczekuje
Zobacz, kwiatki wykonane przeze mnie.
Pozostawiał pani Tylko
Tu mamy dżety, koroneczka. Na rogu mamy shaker.
Świadomości,
Shaker wykonałam pierwszy raz. Tu mam motylka i karameleczkę z misiem. Kwiatki, dżety, grzbiety są wzmocnione tapetą. Jest zawiązywane na kokardkę. Z tyłu mamy łapacza snów. W środku jest tu zdjęcie dziewczyny, dla której jest wykonany album. Tu mamy dżety, flapka tak, tak i tu. Żeby wkleić zdjęcia, wpisać coś, to już zależy od właścicielki. Tu mamy łapacza snów z kwiatkami. Jest to kolekcja z Lemoncrafta Daydream. Tu mamy zdjęcie również. Tu mamy flapkę otwieraną tak. Tu mamy maty. Z drugiej strony są puste. Na kieszeni mamy koroneczkę z dżetami. Flapkę otwieramy tak. Tu mamy również kieszeń. W kieszeni mamy książeczkę na wpisy, zdjęcia. To już zależy, co tutaj sobie dziewczyna wymyśli. Tu otwieramy. Tu mamy książeczkę. Książeczka otwiera się tak, jest oklejona tylko pierwsza strona. Pod książeczką mamy kieszeń i w kieszeni mamy dwie czyste maty. Myślę, że zmieści się i tu i sporo zdjęć i 60 osób spokojnie da radę wpisać. Tu mamy harmonijkę i tu mamy gładką stronę. Zamykamy. I trzecia część. Otwierany również flapka. Tu na flapce mamy również książeczkę. Otwieraną tak.
Wiecie, że to jest działanie Niezależności?
Tu również mamy
Też się poradzę chłopak.
matę.
Mówię,
Otwieramy. Tutaj mamy klapkę.
jeżeli
Tu mamy harmonijkę. Tu mamy kieszonki. W środku maty.
będzie dobrze.
Otwieramy tak. Nic nie widać. Otwieramy tak. Tu mamy kieszeń. Tu mamy gładką stronę. Otwieramy jeszcze tak. Tu mamy kieszeń również z matami. Tu jest taśma washi, bo mi papier pękał.
Poza tym
I otwieramy w tą stronę. Tu mamy również kieszeń. I tu mamy puste pole. Prezentuje się album. Myślę, że spokojnie zmieści się 60 wpisów i jeszcze jakieś pamiątkowe zdjęcia ze szkolnych lat. Tak prezentuje się mój album. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Pa!